Mam trudny moment z tą gierką. I powiem wam dlaczego. Dzień dobry, z tej strony John i dzisiaj będzie pogadanka, bo jestem troszeczkę zmęczony i zaraz wam powiem czym. Ja uważam, że relacja pomiędzy EA Sports a graczami jest taka, że to jest trochę ta zabawa z nakrywaniem się dłońmi. To znaczy na początku EA wypuszcza grę i nakłada na nas pewne mechanizmy związane z rozgrywką. Musimy się jej nauczyć, zrozumieć, jak używać najpopularniejszych sztuczek, w których sytuacjach, które ustawienia taktyczne działają najlepiej i dlaczego. I ten proces chwilę trwa, no ale później gracze zaczynają to wszystko rozumieć i dostosowywać czy podporządkowywać grę do swoich potrzeb, tak żeby ją jak najlepiej wykorzystać. I wówczas następuje ten moment, kiedy to gracze przejmują kontrolę. Innymi słowy, pojawia się jakieś meta ustawienie, które sprawia, że elektronicy nie mają za dużo do mówienia i wszyscy zaczynają grać w ten sam sposób, eksploatując pewne mechaniki, które sprawiają, że po prostu łatwiej jest odnosić zwycięstwa. W tym momencie mamy do czynienia z sytuacją, w której formacja 4-2-1-3 praktycznie monopolizuje FC25. Na ostatnich 15 spotkań, które zagrałem, gdzie to weryfikowałem, zagrałem 14 spotkań na rywala grającego 4-2-1-3. Pewnie gdybym wziął pod uwagę ostatnie 40 spotkań, to wyszłoby, że 30 parę zagrałem na 4-2-1-3.
Jaki masz z tym, John, problem? Ty nie musisz grać 4-2-1-3.
No otóż mam taki problem, ponieważ gra może być frustrująca, gra może być trudna, ale najgorzej jest wtedy, kiedy gra staje się nudna. Ja mam po prostu wrażenie, że ja cały czas gram ten sam mecz. No bo oczywiście rywale różnią się niuansami, niektórzy lepiej wykorzystują sztuczki, inni po prostu więcej rozgrywają, ale core jest ten sam. Szóstka piłkarzy zaciekle broni bramki na 10-15 metrów od bramkarza. Robi tam straszny tłok i w zasadzie koncentruje się na tym, żeby zniecierpliwić rywala tak, żeby on stracił piłkę albo w dryblingu, albo poprzez niepoprawne podanie, po czym przerzuca od razu z pominięciem linii pomocy, bo ta jest zajęta bronieniem, piłkę do rozstrzelonych napastnika i skrzydłowych, którzy stoją bardzo wysoko, gdzieś tam zawieszeni na granicach naszych obrońców. W rezultacie gra przypomina cały czas takiego ping-ponga, w którym chodzi o skomasowanie siódemki piłkarza albo szóstki w pobliżu pola karnego i przerzucenie do czwórki, która jest bardzo szeroko ustawiona i po prostu będzie wykorzystywała wolne przestrzenie, żeby zagrać szybką piłkę do środka, ewentualnie minąć linię obrony, wybiegając w sytuacji sam na sam. W rezultacie i w efekcie jest tak, że albo będzie się walczyło ogniem z ogniem, albo po prostu liczy się na to, że znajdę fun w tym, że będę grał cały czas ten sam mecz z tym samym rywalem i będę z tego miał frajdę. Trudno mi powiedzieć, żebym odczuwał teraz nawet frajdę, kiedy uda mi się wygrać któreś spotkanie grając na takiego rywala, Natomiast w tym momencie EA powinno rzeczywiście sprawdzić, czy mechanizm rozgrywki nie promuje jednej formacji ponad drugą. Już w zeszłym roku elektronicy mieli potworny problem z formacją 4-3-2-1, której nie potrafili znerfić w żaden sposób, bo przygotowali gierkę tak, że po prostu granie tą formacją było jedynym sposobem, żeby odnosić zwycięstwa. I ja wiem, powiecie mi, że ja tak nie grałem, ja tak nie gram. To są wyjątki. Wierzcie mi, jak rozgrywam 10 spotkań tygodniowo, no to większość z nich gram na 4-2-1-3. Zresztą napiszcie mi w komentarzach, czy wy też tak macie, czy wy też gracie cały czas na 4-2-1-3. Ja tutaj mówię co prawda o pierwszej dywizji, ale w FUT Champions miało to miejsce oczywiście równie często. Całkiem niedawno EA zdementowało plotki o tym, że zastosowało soft patcha na rozgrywkę, to znaczy zdementowali informacje, które się pojawiały w opiniach graczy, że jakiś czas temu ta gierka znowu się troszeczkę zmieniła. Jest trochę ślamazarniej, piłkarze znowu nie są w stanie uciec wolniejszym obrońcom i EA to dementuje i moja teoria jest taka, że być może nie wprowadzili żadnych modyfikacji, ale po prostu ich serwery dalej nie ciągną tematu tak, jak powinny. Mówiło się o tym, że na toty wróciło 2 miliony graczy i część z tych 2 milionów pewnie pozostała w grze. I być może powrót tak wielkiej ilości graczy spowodował, że sytuacja jest dla serwerów nie do uciągnięcia i odbija się to negatywnie na samej rozgrywce. Wydaje mi się, że to jest bardzo prawdopodobne, ponieważ ja sam znajduję takie momenty, kiedy gram, że jest całkiem przyjemnie. Ostatnio, jeżeli chodzi o ligę weekendową, to piątki wyglądają naprawdę dobrze. Jeżeli zaczniecie ligę weekendową o 20 czy o 21 w piątek, gra się całkiem przyjemnie. I nawet już nie będę mówił o tym, że EA sobie pozwala na to, żeby robić na produkcji, gdzie wszyscy grają, testy matchmakingu, które sprawiają, że mamy rywali łączonych na poziomie 40 MS-ów pingu, po prostu w ramach sprawdzenia co tam, jak tam, nawet za bardzo nie tłumacząc, po co to robią i jaki jest cel tego eksperymentu. Jako że pracowałem przez część życia zajmując się projektami IT, to wiem, że na produkcji po prostu się rzeczy nie testuje. Jak chcą, to niech sobie postawią osobny serwer, rozlokują swoich pracowników w różnych miejscach świata i niech oni się ze sobą łączą i sprawdzają, jak to działa i funkcjonuje. Jeżeli zaś potrzebują większej próby graczy, no to niech sobie wybiorą jakiś dogodny moment w sierpniu albo we wrześniu, kiedy już wszyscy mają to wszystko w dupie, a nie w środek tygodnia, kiedy dobijamy winy w Rivals i przygotowujemy się do ligi weekendowej. Tak się po prostu nie robi, tym bardziej, że te ich eksperymenty trwały 48 godzin. Ja już teraz bardzo szukam formacji, którą byłbym w stanie grać, żeby jakoś osłabić te mocne punkty 4-2-1-3, bo ja do tego szaleństwa nie chcę przykładać ręki. To znaczy ja zawsze idę pod prąd i nawet jeżeli to się negatywnie odbija na moich wynikach, no to po prostu zależy mi na tym, żeby iść inną drogą, bo nie lubię się nudzić, a nudą będzie granie tym samym schematem, którym grają wszyscy.
EA Sports zapowiadało, że ta aktualizacja, którą wprowadzili, będzie sprzyjała graczom myślącym o grze strategicznie. Jeżeli strategicznym jest to, że 6 czy 7 piłkarzami kurczowo się broni swojego dostępu do bramki, po czym przerzuca szybko piłkę do szybkich skrzydłowych, żeby strzelić bramkę, to chyba rzeczywiście dostosowują poziom tej strategii do rzekomego IQ przeciętnego gracza FC25, które wynosi nie więcej niż 85. I mówię oczywiście o tym z pewnym zniecierpliwieniem, ale to dlatego, że naprawdę uważam, że tak jak można podejść do trivel czy finezji, dostosowując ich skuteczność do realiów związanych z innymi zagraniami, tak samo można podchodzić do formacji, ale prawda może być dużo boleśniejsza. EA po prostu nie potrafi sobie z tym poradzić, bo gdyby potrafili sobie z tym poradzić, a zależy im ostatnio na tym, żeby odpowiadać na potrzeby graczy, bo wprowadzili kilka fajnych rozwiązań, jest ten puchar fantasy, który się zacznie dzisiaj o Maicona. Zasadniczo widać, że trochę bardziej im zależy, bo wyniki finansowe im po prostu się pogorszyły. Więc jeżeli tak jest, a nie potrafią sobie poradzić z mechaniką swojej rozgrywki i to, że gracze są mądrzejsi od ich deweloperów, no to mi przykro bardzo. Przykro mi bardzo tym bardziej, że w zeszłym roku mieli już próbkę tego samego 4-3-2-1, którą nawet chcieli przed tym rokiem usunąć z gry, bo nie wiedzieli, jak zminimalizować fakt, że ta forma rozgrywania meczów jest po prostu OP, że ta taktyka jest za dobra, że jest za skuteczna. Nie może być tak, że w jakimś systemie coś jest zbyt dobre, zbyt skuteczne. To trochę tak, jakbyśmy grali w Warcrafta i musieli grać cały czas elfami, ponieważ elfy są dużo lepsze niż orki czy nieumarli. Jeżeli ktoś grał, to wie, o co chodzi. Po prostu nie może być tak, że jeden schemat gwarantuje dużo większe szanse na dojście do celu niż pozostałe. Raczej chodzi o to, żeby te suwaki jakoś tak starać się minimalizować, przybliżać do siebie, tak żeby to wszystko było na mniej więcej zrównoważonym poziomie, bo ta równowaga sprawi, że gracze będą odkrywać więcej schematów i rozwiązań. Ludzie często się śmieją w komentarzach, że o, pora się nauczyć gierki od nowa. Właśnie o to chodzi, bo dzięki temu ta gra dalej żyje. Jeżeli cały czas będziemy grali tymi samymi schematami, z tymi samymi formacjami, to bardzo szybko się znudzimy. A tak, jeżeli będą się pojawiały jakieś aktualizacje, to ta gra będzie dojrzewać. To, że oni ją chcą modyfikować, to jest akurat dobre. Ja chciałbym, żeby oni ją modyfikowali, ale akurat teraz nie mają na to żadnego pomysłu. Ustaw sobie dwóch CDM-ów na holdingu albo na głębokim rozgrywającym i jazda. Po prostu mam tego dość. Jeżeli to tak będzie dalej wyglądać, no to coraz więcej graczy będzie miało do tego takie podejście, że sobie rozegra kwalifikację i ligę weekendową, ale w tygodniu będzie unikało tej gry jak ognia. Bo dlaczego się nudzi? To już nawet nie chodzi, tak jak mówiłem, o frustrację czy o trudność rozgrywki. Tutaj chodzi po prostu o znużenie. Ale ja jestem oczywiście bardzo ciekawy, co wy macie na ten temat do powiedzenia. Czekam na wasze komentarze, opinie, dajcie znać, co o tym myślicie, a tymczasem pozdrawiam was serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Pa, pa!